Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję kolejną część kolekcji gier na Wii U. Jeśli nie oglądaliście odcinka, w którym pokazywałem już część gier, zachęcam do nadrobienia zaległości. Link do tamtego odcinka w opisie. A dziś będę pokazywać jedynie część kolekcji, która nie została jeszcze na kanale zaprezentowana. Do tego nie trzymam gier w jednym miejscu, więc nie mogę zademonstrować wszystkich, ale będą jeszcze o tym filmy. A ciekawscy mogą również przejrzeć inne materiały o tematyce Wii U na moim kanale. No to zaczynamy. Bez zbędnego gadania kolekcję podzieliłem na gry taneczne, serię Lego, wydania Skylanders, gry od Nintendo, produkcję do trybu multiplayer, całą serię gier, których nie chciałem osobno klasyfikować i edycje limitowane. Zaczynamy od gier tanecznych. Just Dance dwa tysiące dziewiętnaście. Trzeba przyznać, że Ubisoft do ostatniego momentu dzielnie trwał przy Wii U i wydawał ten tytuł bardzo długo. Just Dance dwa tysiące siedemnaście, Just Dance dwa tysiące piętnaście, Just Dance dwa tysiące czternaście Kids, w sam raz dla dzieci. Your Shape. Przetestowałem ten tytuł podczas pierwszego lockdownu, kiedy każdy bał się wychodzić i muszę przyznać, że produkcja nawet mi się podobała. Ciekawy zestaw ćwiczeń zmuszających do wysiłku fizycznego, w sumie to nawet polecam. Baila Latino. Kupiłem na giełdzie w Poznaniu i tak naprawdę nawet tego nie odpaliłem, ale sądząc po screenach to jakoś mało mnie to zachęca. Przechodzimy do gier z serii Lego. Na pierwszy ogień Lego Hobbit. Lego Marvel Super Heroes i tu od razu się przyznam bez bicia, że żadnych z tych gier z serii Lego nie odpaliłem oprócz City Undercover, którego właściwie prezentowałem w poprzednim materiale o kolekcji Wii U. Lego Jurassic World. Jak widać po okropnej naklejce, gra kupiona w Ceksie. W ogóle od razu chciałem poruszyć temat naklejek. Nieraz ściąga się je łatwo, czasami zostawiają ślady. Dla kolekcjonera jest to prawdziwa katorga. Lego Star Wars. Batman trzy Beyond Gotham. Z tymi grami od Lego jest o tyle dobrze, że kosztują poniżej pięćdziesięciu złotych, a każdy, kto wie, ile kosztują gry na platformę Nintendo, rozumie, że jest to dobry deal. Lego Avengers. O proszę, nie ma instrukcji. Lego The Movie Video Game. Tak jak prezentuję tę serię, to się zastanawiam, czy Lego robi w końcu klocki, czy gry.
Batman dwa Super Heroes. I wreszcie ostatnia Lego Dimension. Nówka w folii, więc nie otworzę. Żeby wartość gry nie spadła, przecież i tak nie będę w to grać. Przechodzimy do gier od Nintendo, czyli początek zaporowych cen. Mario i Sonic, Olimpijskie gry Rio dwa tysiące szesnaście. Ten tytuł jest jednym z najtańszych, jeśli chodzi o wydawnictwo z Mario, ale inne niestety już nie utrzymują się w tej cenie. sto jeden Wspaniałych. Po tym jak tytuł przeportowano na Switcha, cena na Wii U skoczyła w górę, bo kolekcjonerzy rzucili się na oryginał. Pikmin trzy. Tę grę widzieliście już w poprzednim materiale o kolekcji Wii U, ale miałem brzydką wersję Nintendo Select. W końcu udało mi się dostać normalne wydanie z piękną okładką. Pokémon Tournament. O proszę, i jakaś karta Amiibo w środku. Mario Party dziesięć, czyli w sumie gra kanapowo-familijna, ale strasznie toporna. Mario Tennis Ultra Smash, czyli kolejne wyciskanie pieniędzy na gry z Mario. Paper Mario Color Splash i jedna z nielicznych gier, która nie została jeszcze przeportowana na Switcha i tu chciałbym się zatrzymać na chwilę. Była to moja pierwsza styczność z serią Paper Mario i jestem nią zachwycony. Uprzedzam jedynie, że trzeba znać dobrze angielski, bowiem inaczej ciężko będzie przebrnąć przez liczne dialogi fabuły. Przechodzimy do produkcji dobrych dla trybu multiplayer. Jako pierwszy prezentuje się Tekken, Epic Mickey dwa, Siła dwóch. Jest to tytuł napisany typowo pod dwóch graczy, bowiem nawet jeśli chcecie zagrać sami, to algorytm będzie sam prowadził za wami drugiego gracza. Ciekawa propozycja dla par lub przyjaciół. Sonic Zaginiony Świat. Tytuł wspiera wszystkie możliwe dedykowane kontrolery do Wii U. Maksymalnie można zagrać w dwie osoby. Sonic Boom. Tutaj również dostajemy wsparcie na wszystkie dedykowane kontrolery, a podczas rozgrywki możecie zagrać aż do czterech graczy na raz. Marvelowskie Avengersy, Bitwa o Ziemię. Kolejny tytuł to kolekcja dwóch gier od wydawnictwa Pixel Heart i tak naprawdę jest to kolekcjonerka wydana w nakładzie trzech tysięcy kopii. Jak widać, mam to nierozpakowane, na folii widnieją jeszcze naklejki i kiedy wszyscy mówili, że konsola jest już martwa, oto w dwa tysiące dwudziestym producent wyskoczył nagle z tym wydaniem. Swoją wersję kupiłem w dniu premiery za trzysta czterdzieści złotych, a dziś na aukcjach schodzi za ponad tysiąc złotych. Słynna seria Angry Birds.
Game Party Champions, zestaw kilku gier kanapowych. Moja wersja jest jeszcze w folii i taką na razie pozostanie. Rabbids Land, czyli słynne króliki, których markę spopularyzowało tak naprawdę wydanie gry Mario Kingdom Battle na Switchu. Tutaj dostajemy imprezową grę kanapową, podobną do Mario Party dziesięć. Tak, tak samo toporną. Sports Connection, kolejny zestaw ruchowych gier sportowych na domówki. I tym razem także nie rozpakowałem gry z folii i na razie nie zamierzam. Fast Racing Neo, bardzo dynamiczne wyścigi z przemiłą oprawą graficzną. Jak na tytuł Wii U to wreszcie taka odskocznia od cukierkowatych gier Nintendo. Polecam wszystkim posiadaczom konsoli. Niestety wydanie w wersji fizycznej istnieje jedynie z brzydką okładką Nintendo Select. Cóż, znowu będę musiał z tym żyć. Need for Speed Most Wanted U. No, serii Need for Speed nikomu nie trzeba chyba przedstawiać. FIFA trzynaście i jest to jedyna gra z tej serii, która wyszła na konsolę Wii U. I wreszcie przechodzimy do grupy gier różnego gatunku. Ninja Gaiden trzy, mimo że tytuł od Nintendo, umieściłem go właśnie na tej liście. Darksiders, w poprzednim materiale o Wii U prezentowałem inną część tego tytułu. Szukając Teddy'ego dwa, czyli kolejna limitowana edycja gry od wydawnictwa Pixel Heart, która nieoczekiwanie wyszła w dwa tysiące dwudziestym roku w nakładzie trzech tysięcy egzemplarzy. Dobrze, że kupiłem w dniu premiery, bo obecnie na aukcjach schodzi nawet za tysiąc pięćset złotych. Resident Evil Objawienia, Batman Arkham City Armored Edition to jedna z tych gier, które warto ograć na Wii U, bo są specjalnie pisane pod gamepada. Ciekawe doświadczenie, kiedy co innego widać na wyświetlaczu, a co innego na ekranie telewizora. Do tego niektóre powiadomienia dźwiękowe przychodzą jedynie na gamepada. Polecam. Artystyczna Akademia, tytuł od Nintendo, to nic innego jak rysowanie stylusem po ekranie dotykowym. Gra umożliwia nagranie animacji, rysowania i wrzucenie tego filmu w formie takiego własnego materiału na kanał YouTube. Na swoim kanale prezentowałem już wypociny z tej gry, więc jak chcecie zobaczyć, jak mi poszło malowanie, obejrzyjcie odpowiednie wideo. Polecam. Legenda Kei, przyjemna przygodówka, mi przypominała trochę Zeldę. Niezwykły Spider-Man dwa, moje pudełko jest jeszcze w folii, więc ponieważ nie zamierzam w to grać, nadal zostanie nieotworzone.
Wielka przygoda Snoopy'ego. Tytuł kupiłem z uwagi na nostalgię, którą większość z nas ma, słysząc o Snoopim. Mimo że na późniejszym etapie poziom trudności troszkę wzrasta, nadal jest jednak łatwy, więc uważam, że jest to tytuł raczej dla dzieci. Pac-Man i Duszkowe przygody. Bardzo przyjemna gra zręcznościowa. Nieskończeni Skrybonauci to gra logiczna typu sandbox i tym razem, aby cieszyć się tytułem, będziecie potrzebowali biegłej znajomości języka angielskiego. Ten tytuł widzieliście już u mnie w materiale o najrzadszych i najdroższych grach na Wii U, ale uznałem, że pokażę go znowu, żeby zareklamować ten film, żebyście mogli go jeszcze raz obejrzeć. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to polecam, bo jest tam kilka rzadkich tytułów, których dzisiaj nie pokażę, nie będę ich powtarzać. Teslagrad, cokolwiek ten tytuł oznacza, to naprawdę ciekawa platformówka z nutą tajemniczości okraszoną przepiękną oprawą muzyczną. Ciekawostka, jest to jedyna gra na Wii U z językiem polskim do wyboru. Nienapisane opowieści dwa, przygodówka typu point and click. Zacząłem w to grać i nie skończyłem. Potężny numer dziewięć to taka podróbka Megamana. Legenda zero zero siedem, czyli kolejne przygody Jamesa Bonda, tym razem na Wii U. Kolekcja SteamWorld, dwie gry na jednej płycie, moja jak widać jest jeszcze w folii. I jeszcze Injustice, jak chwali się producent, gra od twórców Mortal Kombat. I przechodzimy do serii Skylanders, której nie ma końca. Połączę ją z wydaniami limitowanymi w pudełkach, bo większość tych gier wychodziła z figurkami, bez których nie da się grać. Nie będę prezentować pudełek, bo i tak nie zagrałem w żaden z tych tytułów z tej serii. Swoją drogą muszę się jakoś pozbyć tych pudeł, bo zajmują za dużo miejsca. Zdecydowanie za dużo. I kolejna seria limitowana, Guitar Hero. Pewnie ciekawi Was, po co mi dwa pudełka. Otóż na konsolę Wii U ukazała się bardzo rzadka wersja dwóch gitar w jednym opakowaniu. Takową zamówiłem prosto z Niemiec, po czym okazało się, że koleś przysłał po prostu dwa opakowania. Opis się nie zgadzał, ale nie odsyłałem już tego, bo postanowiłem wykorzystać te pudełka w inny sposób. I na deser najbardziej okazała limitka na konsolę Wii U. Assassin's Creed cztery, Czarna Flaga. Jest to bardzo bogate wydanie z wieloma dodatkami i dużą figurką.
Nie będę dzisiaj otwierać pudełka, bo ta edycja zasługuje na osobny odcinek, który niegdyś z pewnością nagram. Nie pytajcie o cenę. Nadmienię jedynie, że ceny takiej limitki na inne platformy oscylują w granicach dziewięciuset złotych, natomiast okazy na Wii U, które są jeszcze rzadsze, potrafią sięgać niebotycznych cen, a już dawno nie widziałem żadnej oferty tej limitki na eBayu. I tak przy okazji, jeśli posiadacie tę konsolę, dołączcie do grupy na Facebooku Nintendo Wii U Polska. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.